Recello powstało w dwa tysiące dwudziestym roku i zajmujemy się rozwłóknianiem. Rozwłóknianie produktów tekstylnych, takich jak włóknina czy taśma, polega na rozszarpaniu utkanego materiału, który ma postać stałą, do postaci pojedynczych włókien, z których ten materiał został utkany. Aplikowaliśmy o dofinansowanie z funduszy norweskich, ponieważ chcieliśmy uruchomić nową, nowoczesną linię rozwłókniającą, która byłaby w stanie poradzić sobie właśnie z tymi problematycznymi surowcami wykonanymi z włókien sztucznych i syntetycznych. Podczas realizacji całego przedsięwzięcia mieliśmy możliwość współpracy z mentorem norweskim, który był dla nas ogromnym wsparciem w prowadzeniu biznesu. Dzięki temu, że uruchomiliśmy nową linię rozwłókniającą, udało nam się zwiększyć naszą produkcję o jedną czwartą i pozyskać nowych czołowych producentów artykułów higienicznych. Rozwłókniamy rocznie tysiąc ton surowca, czyli tysiąc ton włókna zostaje z powrotem odzyskane i nawrócone do produkcji. Dzięki dofinansowaniu możemy zawracać jeszcze więcej surowców. Zawracamy zarówno płatki kosmetyczne, szkielety po wycięciu płatków, zawracamy taśmy, które nie udały się i nie można z nich tych płatków wyciąć, jak i włókniny służące do produkcji nawilżanych chusteczek. Z funduszy norweskich zakupiliśmy dodatkowo instalację fotowoltaiczną. Instalacja ta zapewnia nam pokrycie mniej więcej jednej czwartej zapotrzebowania na energię elektryczną całego naszego zakładu. Produkujemy rocznie pięćdziesiąt megawattogodzin prądu. Oszczędziliśmy trzydzieści osiem ton emisji dwutlenku węgla. Linia produkcyjna, która powstała dzięki grantowi, umożliwia nam wykorzystanie technologii przyjaznych środowisku, a w efekcie realizację nowych pomysłów.